Hej, jestem Siorbus, a dzisiaj będziemy sobie grać solo. Dlaczego solo? Dlatego, że ten po prostu ten nie chcę nagrywać odcinków, po prostu już nie, po prostu nie chcę nagrywać odcinków, po prostu nie mam dzisiaj ochoty. Więc nagrywam sam. Wiem, że ten odcinek jest wyróżniający się poprzednich, bo ciągle mam jakąś ekipę. Proszę się nie psuj, nie psuj się. Działaj, proszę. Żeby było tak działaj, proszę. Przepraszam, ale po prostu no to nie działa. Nie. Dzisiaj odcinka nie będę mógł nagrać. Ja błagam. Nie wiem. Dlaczegoż? Nie wiem dlaczego. Ale zawsze musi być to. A ja po prostu nie rozumiem. O, nareszcie, nareszcie. Wraca w kolejności. Zmieni się plan. Będzie co jeden dzień oczywiście odcinek, czyli odcinki, jeden dzień przerwy i odcinek, ale zmieni się trochę ich czas pojawienia. One będą regularnie się bardziej pojawiać. Mam nadzieję, że zostawiliście już łapeczkę, dzwoneczek i subirka. One są tam na dole. Trzeba zjechać tam, kliknąć łapeczkę do góry, nie tam do dołu. Nie wolno. No to bardzo będą płakać, jak zostawicie łapkę w dół. Ale oczywiście każdy może wyrazić swoją opinię, więc ja zapraszam do zostawienia tej łapeczki w górę. Ale mam nadzieję, że się odcineczek oczywiście spodoba. Ludzie biją tutaj od razu. Oni. No to ja myślę, że polecimy sobie na piszącą pustynię. To jest dosyć chyba spocona miejscówka. I możecie mi napisać w komentarzach, bo w sumie chyba sam się i moi koledzy zastanawiają, czy Jonesy jest spoconym skinem. Bo wszyscy się tak zastanawiamy. Ja mam tą edycję już stylów odblokowaną, bo to nie... No ja będę być może nagrywał tą edycję stylu, jak będę robił drugą, bo to nie było trudne, żeby odblokować tą edycję stylu, chociaż ten motylek mnie zaskoczył. Lecimy sobie raz zero czasowni. 97 osób, więc nie jest pełny. No tu jest zbiór, okej. Nie jest pełny skład, w sensie cała gra. Może nawet zrobimy wina w niepełnym składzie. Proszę, nie leć tu. Ty.
Pół. Nie leć. Oho, już mas. Hej, naprawdę już mas. O nie, co ja zrobię? Co ja chciałem robić? To przecież smutne jest. Oho, pompencja pierwotna. Pompeczki. Typu mnie nie podniosę, więc jest super. Więc nie, a na moim poziomie będę szukał tej skrzynki. Dobra, ale jeden z tym śledziem. Mamy jako taki sobie. Po prostu. Pójdziemy sobie do strefy. Gdzieś tu, ale chyba poszukamy sobie wilków. Najpierw dzików oczywiście, bo chcę oswoić wilka. Więc po prostu jak najszybciej mieć wsparcie jakieś. Więc myślałam, że to jakaś koszulka jest. To nie, to jest łącznie ten. Ale z takiej skrzynki zwykłej tak taka dobra brońka. Jest ona oczywiście najlepsza, bo mogła być jeszcze epicka albo legendarna. Ale jednak to jest jakaś broń, więc to jest już fajnie. Dziwny skin zrobiłem. Już. Trzymam się. Aha. Dobra. Oho. A. Nie podoba mi się to, że od razu już chował, więc to mi się bardzo nie podoba. Aż tu już tu. No kolejna osoba podbija się tutaj. Najgorzej. Nie wiem, gdzie ta osoba jest. Ona do mnie strzela. Ona jest stamtąd. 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 To już wiem. Jest plus. Szybciej chodź tu, osobo. Osobo. Ta osoba gdzieś się tu chowa i mnie przeraża. 55 osób, ja mam jednego fraga i ja nie chcę być rzucać, więc ja robię to na spokojnie. No nie, nie gadajcie, że coś tu po niej jest. Ja sobie to elegancko minie, widzowie. Tylko typka, bo ja nie chcę się rzucać w oczy. Ja nie jestem prosem, żeby tak mocno bić się.
Myślałam, że od trzy, dwie osoby, aż zginęło od jednej osoby. Było, boję się. Boję się, jakby to wyglądało z mojej ze strzelby. Ze strzelby ciągle giną. W sumie mam potkę, a ja wziąłem tą potkę przy tej walce, więc mogę sobie wypić. Na spokojnie. Tu myślałem, że już ktoś tu jest. Ten płot mnie chciał zdradzić. Na kościanych krańcach prawie jesteśmy. Nie wiem, czy chcę tam iść, bo tam może być bardzo dużo spoceńców. Ale jest prawie pół serwera. O, biga. Sobie wezmę, przyjmę sobie biga. Zawsze może nam się trafi małpka i będzie... O, wilk, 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 wilk. Na to szukałem tego wilka na tyle. Ej, spokój, typie. Spokój, uspokój się, nic ci nie zrobię. Ej, spokój. Proszę, weź to sobie. Oswój, oswajam, oswoiłem. Nie, typie. Zjadł mi wszystko, całe mięso moje. To jesteś oswojony? Ła, nie, nie jesteś oswojony. Proszę mnie zostawić. Idź stąd. Będziesz moim mięsem na później. Moim po prostu mięsem późniejszym. Dajcie mi jedno. To. Muszę mieć. Dobra, idę. Może... No zobacz. Ej, ja mam aż 6 takich. Mógłbym zrobić sobie spaza. Z tego nic nie zrobię. Z tego mógłbym zrobić tą pelerynę. Ale niezbyt nie chciałbym. Zrobić tego 100. Mogę to zrobić. Dobra, trwa. Stwórz to, stwórz szybko, szybko. O nie.
Już powróciłem. O nie, ja nie mam maców i to jest smutne. To mnie smuci. To jest smutne, że ja nie mam maców. Więc muszę sobie szybciutko pozbierać. W ogóle nie mam strefkę. Aż tutaj, dobra. O nie. Lamborghini. Ja nienawidzę, jak ktoś podjeżdża mi tam. Po prostu tego nie widzę. Ej, chodź, typie, po prostu chodź. Czy on... Panie... Nie wiem. No co, pojechał? Pojechał sobie. On mnie nie widział. Typie, oj. Kurczak. Ej. Ej, wilczku, wilczku. Nie, nie. Już. Jakie prawa natury. O nie. Tak nie. Czy ty tu kogoś, żabo? Ałaj! Nie, ja stąd wieję. Ja zginę od typiarki. Zginę od typiarki. Albo wilków, bo ja mam 5 HP. Zginąłem od wilka, naprawdę. Nienawidzę tych wilków. Dobra, <laughs> GZD, powrót do lobby. Może zagrałem sobie jakiś inny trybik, ale dobrze mi poszło. To jest plus, dobrze mi poszło. Nie miałem poziomu, ale grunt, że dobrze mi poszło. Teraz pójdziemy sobie na jakiś inny trybik. Nie Battle Royale, ale coś podobnego. Nie podobnego szczególnie, ale po prostu zagramy sobie jakiś tryb. No dawaj, łączenie, łączenie, łączeniem, ale chcę już przejść do kolejnego trybu. Może kiedyś zrobię taką jakby wypowiedź, które tryby były najlepsze od tego sezonu, którego ja gram. Po prostu. I po prostu będę gadał tam, który był najlepszy, który... Może zrobię też o sezonach.
Ale ja od sezonów takich starszych nie gram. Ja dopiero od trzeciego, ale ja tam miałem chyba drugi albo trzeci poziom. Bo tak mało grałem, że po prostu ja nic nie pamiętam. Po prostu kampiłem chyba. Ja nawet nie wiedziałem, jak ktoś mnie podjeżdżał, to od razu ginąłem. Ale no. No. O nie, wyładowaniu, poszukaj broni. Ale ja nie mogę nawet wyjść do lobby, to jest problem. <sighs> Nie chcę znowu nagrywać. Po raz kolejny. Jeśli tak ma wyglądać nasz odcinek, patrzenie się na tak tło, to ja podziękuję. No wiecie co? Mówią, że cierpliwość cnotą. Nie mogę skończyć takiego odcinka. Więc skończę tak odcinek. O nie, jednak gra postanowiła, że nie będę kończył odcinka. A co to jest? Drużyna widzę walczy o wygrę. Szereg drużyn zielono-fioletowych. Aha. To może być fajne. Fajny trybik może być. Ta gwiazdka jest fajna. Ja być może kupię ekipkę, bo nie jest ta gra była fajna, ale nie chciałam. To była pierwsza ekipaka, ta druga ekipaka przed lamą była, no, powiem, ten skinek był miodzio. Ten skinek trochę jest gorszy od tamtego, ale też fajny. Więc wykluczam go, że nie będę miał tej ekipaki. O, ja tu prawie zrobiłem to w ogóle zadanko. Ja wiem, jak fajnie szybko wykonać to zadanko. Po prostu trzeba pójść na iglicę. Tam są strasznie dużo trolek. Po prostu zjechać po kolei nimi. Będziecie mieli ten, jak nie ma nawet, tam nie pamiętam ile jest trolek. Jeśli nawet nie ma tyle, to po prostu obok tej iglicy są inne tyrolki. Trzeba po prostu odejść trochę dalej i kolejne tyrolki, więc jest dużo tyrolek i można szybko to zadanie wykonać. Więc ja zrobiłem tylko sam przerwy, bo jeden mnie tak strzelił, o co? Tak był, siorbus był oszołomiony i nie wiedział, co się dzieje i ping! Takie Brawl Stars. Sometimes, baby. Uh-oh. I goodbye me. I miałam chyba tam 10, 11 miejsce. Nie, no pech najlepszy. Nie, to jest to z tego aktora.
Szkoda, że mi się zawsze myli, jak jest tylko jeden przycisk. O nie, a nagrywam odcinek. I najgorzej.
Shut your mouth.
Zawsze tak jest. Dobra, już nie będzie nikogo tutaj słychać. Będzie fajnie, mi się wydaje. Snajperka. To. Snajperka i lecimy. Boże, ja jestem zielonym. Oh yeah, just got it. Po prostu ja. Jak to wygląda? To jest... Aha, już Black, już poleciałeś za daleko. Nie no, blisko było. No nie, no widzieliście, ile brakowało? Dobra, ja poczekajcie, ja muszę zaraz. A tu Black budowniczy. Black, tylko siorbus budowniczy. Siorbus budowniczy. Siorbus budowniczy. O nie, siorbus się nie popisał w tym momencie. Dobra, mam nadzieję, że taka po prostu będzie dobrze. Najpierw, ej, weź się nie ruszaj. Weź ty się nie ruszaj. Skolapsował. Czy mogę... No nie! Jaki ja jestem po prostu nieogarnięty. Zwyczajnie się... Jak ja robię nowe zadania? Zaraz, zaraz, ja mam przecież ten chwytak, który zawsze mnie denerwuje. O nie, o nie, no zostaw mnie, typie! Typo jest mocny, te ludzie są mocni. Tu ludzie są mocni. A jestem słaby jak leszczyna. A Simek? O nie. Nie wiem, ja szukam jakiegoś po prostu zgładzić. Tutaj typo się buduje, tutaj.
O. Weźcie się. Ktoś tu... Aha, tam się klepią. A ja jestem w stanie ustrzelić tej osoby. Się tak rusza, że hej. Tamta. Nie, nie, to nie, no oni są teamami po prostu. Ale Black się rozkręci. Black jest nierozgrzany, dlatego. Dlatego Black się popełnia duże błędy. Dobra, ej, po prostu. Bye bye forever. Ja nic nie mówiąc. Dobra. Tędy tak można walczyć. Chyba. Na bank tam ktoś. To jest mój teammate. Ktoś tu jest. Ktoś tu wleci zaraz. Ktoś tu wleci, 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 wleci. Jak wleci, to zesnajpię go. Nie no. Po prostu nie. Bananek. Bananek! Bananek to jest mój przyszły cel. Wiele razy pokonał. Ej, tu jest ktoś. Nie wiem, to jest na podejrzanego. Tu jest. O kurde. To jest chyba z tamtej bazy. Tak, z tamtej. Dawać mi. Dawajcie. Dawajcie. Wychyl się, typie. Ten typo się chyba nie wychyli. To wszystko. Nie, to jest po prostu żal. Żal.pl. Uuu, 105. Jest. To jest emocja, ale ja po prostu nie umiem snajpić, dlatego on tam gdzieś spadł? On się nie wychylił? Czekajcie. Zaraz to odkryję. O nie. O nie. O nie. Jak to się... Ja uratowałam tego typa od zguby. Dobra. Uratowany od zguby, więc... Zostawcie łapkę dla Blacka, dla tej dzielnej duszyczki, która uratowała pana od zguby. Dobra, ja kończę ten odcinek, więc elo elo i pa. Pa.